Wyłącznym sponsorem transmisji z wyborów Miss World była firma Annex, importer zapalniczek Cricket.
Jestem aktywna. Postawiłam na zdrowie. Dlatego wybrałam masło roślinne Nowa, bogate w witaminy A, D3, E, bez cholesterolu i zbędnych kalorii. Nowa wydobywa najlepszy smak ulubionych kanapek. Moja rodzina za nią przepada. Nowa. Zdrowy styl życia.
Poznaj świece zapachowe Breeze, które tworzą niezwykły nastrój. Poczuj relaksujący aromat brzoskwini, radosny zapach wiosennych kwiatów, zmysłową woń magnolii i wanilii. Breeze zapamiętuje zapachy natury.
Nawet nie wiesz, ile się nagadałem, żeby mi go dała.
Co ty?
W gardle mi zaschło, zanim pojęła, o co mi chodzi.
Fatalnie.
A dykcję mam przecież dobrą. Posłuchaj. Miał, miał. Zrozumiałeś?
Zrozumiałem. Kitekat, proszę.
Kitekat dzięki formule E zawiera idealne proporcje białka, witamin i składników mineralnych, których koty potrzebują na co dzień. Teraz 10% Kitekat więcej za tę samą cenę.
10% więcej? Zaraz zażądam dokładki.
Ciekawe, jak jej to powiesz.
Miał, miał.
Kitekat. Kocia radość życia.
Mam w życiu dwie namiętności, śpiewanie i moje włosy. Dam ci usta za twe usta, dam ci oczy za twe oczy. Mam trudne włosy. Żeby nie mieć łupieżu, stosowałam szampon przeciwłupieżowy, ale pozostawiał je niemiłe w dotyku. Na szczęście odkryłam nowy Head & Shoulders. Dwa w jednym.
Shoulders 2 w jednym usuwa łupież, a dodatkowy balsam pielęgnacyjny pozostawia włosy piękne i miękkie w dotyku.
Nie mają łupieżu, świetnie się układają. Nawet ja jestem zadowolona. Dotknij, no dalej.
Justyna Steczkowska odkryła nowy Head & Shoulders 2 w jednym.